Państwo Zofia i Michał Zielińscy, mieszkańcy Janowa, obchodzili właśnie piękną rocznicę. Razem przeżyli pięćdziesiąt lat od momentu ślubu. Z tej okazji w Urzędzie Stanu Cywilnego odbyła się skromna uroczystość.
Każde małżeństwo tworzy swoją niepowtarzalną kartę historii. To historia, w której zapisane są trudy codziennego życia, radości i smutki, wzloty i upadki. I zapewne w Państwa życiu też tak było, że były dni radosne, ale też były i smutne, że pojawiło się cierpienie, ale też było szczęście, bo doczekaliście Państwo złotych godów. Ten piękny jubileusz jest dowodem na to, że miłość, którą się kierowaliście, zwyciężyła.
Z okazji rocznicy ślubu nie mogło zabraknąć prezentów, między innymi od wójta gminy Bełchatów Kamila Ładziaka. Były też życzenia oraz lampka szampana.
Chciałbym serdecznie złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Z okazji tej wspaniałej rocznicy życzę Państwu wspólnie dalszych, wspaniałych, przeżytych lat. Wszystkiego najlepszego.
Dostojni jubilaci zdradzili nam również sukces udanego związku.
I już od tego pierwszego spotkania można powiedzieć, że zobaczyłem dziewczynę, na którą dawno czekałem, nie?
Do pięćdziesiątki doszło.
No. I tak się też stało. I już w mojej myśli było, że gdy ją pierwszy raz zobaczyłem, bo spotkaliśmy się w na zabawie w Janowie. To i sobie pomyślałem, że o, ta osoba może być moją wybranką mojego życia. I tak się stało. Tak się stało, że do tego doszło, żeśmy się pobrali. Zawarliśmy związek małżeński. No i świetnie, no, mamy trójkę dzieci, dwóch wspaniałych synów, <laughs> Arkadiusza, Wojciecha, no i wspaniałą córkę, Alicję. A nie pominając, tak, a nie pomijając synowych, zięcia, których naprawdę bardzo szanujemy i oni nas.
Czyli była to miłość od pierwszego wejrzenia.
No i, i jest bardzo dobrze. I doczekaliśmy się jeszcze do tej pory, jak żeśmy wspominali, nie? Troje wnuków i dwie wnuczki. No i tego wspaniałego małego prawnuczka.
No jeszcze jest jeden wnuczek, bo...
Tak. No a jeśli chodzi o małżeństwo, to wiadomo, że nasze małżeństwo było dobre, prawda? Bo samo to świadczy, że te lata przeżyć ze sobą to już coś mówi. Ale i było i różnie. Nieraz i było tak, że i były te spory, nieporozumienia, wszystko.
O matko Boże, mi przestań.
Tylko my żeśmy sobie z tym dawali radę.
W jaki sposób?
Szybkośmy z tego uciekali.
Właśnie prosimy o tę receptę. Jak sobie dać radę?
Po prostu nie dawali, nie, nie, nie dawaliśmy sobie tego, że to jest po prostu o, takie, jak powinno być. Tylko że to jakiś tam żart myślony, nie szybko my o tym zapominali. Wracaliśmy do swoich obowiązków.
I dalej żeśmy żyli tak, jak, jak, jak się powinno żyć. I tak, tak schodziło. Po prostu nie, nie było to brane pod, pod uwagę, bo wiadomo, że spory, nieporozumienia, tak jak w każdym małżeństwie, to wynikają. Tego się nie uniknie nikt w ogóle. Żeby byli najwspanialsi, to i tak nie da rady. Ale to wszystko się puszczało w niepamięć. I szybko się o tym zapominało i
Czyli trzeba pamiętać o dobrych rzeczach, a nie o tych złych, prawda?
o, tych, o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi.
Uroczystość zakończyło pamiątkowe zdjęcie, a my życzymy Państwu Zielińskim wszystkiego najlepszego.